Współdziałając zaś z Nim, napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzano naszej posługi, okazujmy się sługami Boga przez wszystko. Przez wielką cierpliwość, wśród utrapień, przeciwności i ucisków, w chłostach, więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach i w postach, przez czystość i umiejętność, przez wielkoduszność i łagodność, przez objawy Ducha Świętego i miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez zniesławienie i dobrą sławę, uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a oto żyjemy, jakby karceni, lecz nie uśmiercani, jakby smutni, lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Oto Słowo Boże.
W dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nam się czasem wydaje, że, że coś zależy od warunków zewnętrznych, że gdyby czasy właśnie były inne, gdyby warunki zewnętrzne były inne, gdybyśmy mieli inną rodzinę, może żyli w innym kraju, może w innej epoce, to byłoby nam jakoś łatwiej, łatwiej się uświęcić, czy po prostu łatwiej przejść przez to życie. A jednak Bóg nas zapewnia, że teraz jest ten czas upragniony, teraz jest dzień zbawienia. To teraz to nasze życie. Ono jest nam dane w określonych warunkach niezależnych od nas. I właśnie w tym czasie Bóg nas wysłuchuje.
Tak naprawdę nie ma dobrych czy złych czasów. Każdy moment jest dobry, aby się nawrócić całym sercem do Boga, bo On nieustannie wychodzi nam na spotkanie. Pragnie, abyśmy przybliżyli się do Niego, powierzyli Mu się całkowicie. Bóg jest niezmienny. Kiedy patrzymy na to, co się dzieje wokół nas, można odnieść wrażenie, że, że teraz chrześcijanie, ci, którzy chcą być wierni Jezusowi, chcą być prawdziwie Jego uczniami, znowu znajdują się w jakiejś znakomitej mniejszości. Bo te zniewagi, ten ucisk, o których pisze święty Paweł, brał właśnie się z tego, że chrześcijanie byli zbyt różni od otaczającego ich świata. Jednych to pociągało, ale wielu też z nich się śmiało, albo tak bardzo im przeszkadzali, że robili wszystko, aby usunąć ich z tego świata. I stąd było tylu męczenników. I można powiedzieć, że teraz również ten, kto chce być wierny Jezusowi, właśnie jest w tej mniejszości, bo dzisiejszy świat dąży do tego, aby, aby się dobrze bawić. To obserwować można było już od, od wielu lat, co się dzieje w tych krajach tak zwanych zachodnich. Że najważniejsze to się dobrze bawić. Stąd taki niepohamowany pęd do podróżowania, do właśnie nieustannej zabawy, do podróży też kulinarnych. To wszystko, żeby tylko się dobrze bawić, żeby zaspokoić wszelkie zachcianki. I niestety widać, że to również i do nas weszło. I zaczynamy być właśnie w tej mniejszości, tacy dziwni, tak jak tu Paweł pisze z jednej strony z goryczą, ale z drugiej strony jest w tym właśnie coś ponad to, że, że, że byli ponad to, uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a oto żyjemy. Jakby karceni, lecz nie uśmiercani, jakby smutni, lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Właśnie ta inność chrześcijan polega na tym, że naszym bogactwem jest Jezus.
I kiedy żyjemy pod prąd, czyli nie zabiegamy przesadnie o to wszystko, co dla innych jest najważniejsze, właśnie posiadać, coś stanowić, zrobić karierę, zainstalować się na tym świecie, jakby się miało żyć co najmniej z tysiąc lat. Kiedy tak nie postępujemy, kiedy idziemy tą drogą duchowego ogołocenia, właśnie po to, żeby coraz bardziej napełniać się łaską Bożą, napełniać się Bożą miłością, stajemy się dla tego świata właśnie dziwni, jakby nieznani, jakby obcy. Możemy tego też doświadczyć bardzo boleśnie i również w naszych najbliższych środowiskach.